Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami czytanie ogólne na najbliższy miesiąc, na październik dla naszych kochanych wag. Kochani, pierwsza rzecz to wszystkiego, wszystkiego najlepszego, kochane wagi, dla Was. Zdrowia, szczęścia, spełnienia. Spełniajcie swoje marzenia, otwierajcie się na najwyższe dobro, na miłość, na szczęście. Niech to wszystko będzie Waszym udziałem. Przygotowałam do czytania tarota Apokalipsis i talię Życie z aniołami. Jak zwykle popatrzymy przesłanie anielskie na kolejny miesiąc. Jeszcze tylko nim przejdę do czytania, chciałam poprosić, żebyście zajrzeli sobie do opisu pod filmem. Jest tam e-mail do mnie, jest tam również link do mojej strony internetowej i jak wiele innych ważnych informacji, także zapraszam. No dobrze. Proszę, by nasze wyższe ja nieustannie nas prowadziły zgodnie z naszym najwyższym dobrem. Wagi kochane, co dla Was? Jakie energie, jakie potencjały na październik 2023 roku? Co dla naszych kochanych wag październik 2023 roku? Główna energia, paź buław. W przeszłości mamy asa mieczy, w przyszłości mamy króla buław. Co będzie Wam pomagać? Karta słońca. Co może przeszkadzać? Królowa kielichów. I rezultat albo rada, paź kielichów. Dziesiątka denarów z przełożenia. Fajne karty. No i zobaczmy, jaki jest dar aniołów dla Was na październik. Co dla wag macie aniołowie? Jakie przesłanie, jakie wskazówki? Jakie przesłanie, jakie wskazówki dla wag? Tu. Wiara. No okej. Myślę, że od razu tę kartę przeczytam, bo jest na pewno bardzo, bardzo istotna. I już, kochani, Patrzymy. Wiara jest boską siłą, która tworzy rzeczywistość tego świata. Bądźmy w wierze, idźmy naprzód. Anioły teraz otaczają nas specjalnym wsparciem i opieką, ponieważ wierzą w nas całkowicie. Nigdy nie poddawajmy się, nie rezygnujmy. Jesteśmy Bożymi dziećmi i Boża moc jest w nas. Wiara czyni cuda i jest pierwszym krokiem ku pewności. Uwierzmy w siebie i swoją doskonałość. Nauczyliśmy się doświadczać tego, co materialne. Chcemy mierzyć, ważyć. Dlaczego tak bardzo chcemy się ograniczać? Bóg dał nam możliwość wyboru. Możemy wierzyć lub nie, ale sami podjęliśmy decyzję o życiu, które prowadzimy. Nie targujmy się z Bogiem o dowody, ale nie tłumaczmy tego, że czego doświadczamy w swoim życiu jedynie przypadkiem. Wiara to cudowny dar pewności. Bądźmy czyści w swoim sercu i cieszmy się nim. Afirmacja. Jesteśmy boskimi istotami pełnymi wiary i miłości. Doświadczamy pewności w swoim życiu. Kochani, wiara to jest ten, jak tutaj było powiedziane, że to jest krok, to jest tuż przed pewnością, prawda? I myślę, że to jest tutaj bardzo ważna informacja. Mam wrażenie, że teraz przychodzą takie czasy, że sama wiara jest troszeczkę już za mało. Właśnie ona musi przechodzić już w tę pewność. I tutaj nie mówię tutaj o przekonaniach jakichś religijnych, prawda? Tylko mówię tutaj o świadomości każdego z nas, że to jest po prostu bardzo, bardzo ważne, żeby zadawać sobie odpowiednie pytania, żeby wiedzieć, kim się jest. I tu ta wiara przechodząca w pewność może być bardzo ważna i ten, jak tutaj była mowa, że jest to, że wiara czyni cuda i jest pierwszym krokiem ku pewności. To jest tutaj bardzo, bardzo ważna rzecz. Naprawdę i dobrze by było, żebyście sobie tę afirmację, którą podałam, czyli jesteśmy boskimi istotami pełnymi wiary i miłości, doświadczamy pewności w swoim życiu. To jest afirmacja, którą warto sobie w tym miesiącu powtarzać, pracować z tą afirmacją, po to, żeby zrozumieć, że właśnie ta wiara potrafi czynić cuda. I tutaj nie mówię o jakimś łudzeniu się. Mówię tylko, że tak naprawdę to, jeżeli pracujemy w jakimś, jeżeli dążymy w jakimś kierunku, robimy wszystko to, co trzeba, jesteśmy w przepływie też, to jesteśmy w stanie osiągnąć bardzo, bardzo wiele. I kochani, też tutaj ta pewność pokazuje się na pozycji, co będzie Wam pomagać w tym miesiącu. To jest karta Słońca.
I jest to karta na tak, jest to karta, która właśnie jest tą zamanifestowaną pewnością. To jest energia, która mówi o tym, żeby być pozytywnie nastawionym, żeby otwierać się na najlepsze, żeby właśnie wierzyć, że mogę, że uda się, że dam radę, że wyzdrowieję, prawda, że tutaj no, różne rzeczy tutaj mogą być, że też pojawią się odpowiedni współpracownicy, osoby, które mogą pomóc w różnych sytuacjach. Więc tu chciałabym, żebyście, kochane wagi, miały tego świadomość, jak wielkie znaczenie w tym miesiącu ma dla Was Wasze nastawienie, Wasza wiara w to, co robicie, to, co jest dla Was ważne, w to, co rozpoczynacie też, bo tutaj mamy jako główną energię pazia buław, więc to jest energia takiego entuzjastycznego podejścia do jakiejś sprawy, rozpoczęcia jakiejś sprawy, nowe początki, nowe pomysły, realizowanie tego z taką właśnie wiarą, radością, z entuzjazmem. Myślę, że też ta karta tutaj mówi, że będziecie mieć, drogie wagi, w tym miesiącu sporo takiej fajnej energii. Będzie Wam się chciało chcieć, bo tutaj mamy pazia, a w karcie przyszłości, czyli tak jakby w dalszym czasie miesiąca macie króla, czyli wchodzicie w taką prawdziwą sprawczość. Bardzo, bardzo, bardzo dobry dla Was czas. I myślę, że ta energia pazia to też dla niektórych z Was ona może płynąć albo z jakiegoś właśnie pomysłu, który Was tak zainspiruje, że będziecie po prostu mieć ochotę działać. Bardzo możliwe, że to może być pomysł, bo w przeszłości jest as mieczy, czyli as mieczy to jest właśnie taki pomysł, coś takiego, taka idea, którą można rozwijać. Bardzo możliwe, że czekałyście tylko właśnie na październik, żeby już ruszyć z jakimś tematem. Też mogło być w przeszłości dla niektórych wag, mogły być takie sytuacje, gdzie coś się kończyło i coś się jednocześnie zaczyna. Jedno się kończy, drugie się zaczyna. Może to być właśnie na przykład nowa praca, nowy pomysł, nowy pomysł na biznes. Tutaj może być bardzo wiele różnych rzeczy, ale ważną rzeczą jest to, że wchodzicie w tę energię, że realizujecie te swoje pomysły, że właśnie, że w październiku ta realizacja będzie. I dlatego w karcie przyszłości mamy króla buław. Król buław, oprócz tego, to co mówiłam, że jest to wzrost energii, prawda, z pazia, z tego początku już do realizacji, do działania, ale takiego prawdziwego, z takim podejściem, już takim, z takim dojrzałym podejściem do tematu, gdzie, no bo można powiedzieć, że król buław to jest taki prawdziwy lider, prawda? To jest duch przedsiębiorczości. Właśnie on te pomysły bardzo fajnie realizuje i też jest w stanie za sobą pociągnąć innych, stworzyć grupy, które będą realizowały jakieś bardzo konkretne cele. Oczywiście wiadomo, nie wszystkie wagi będą tutaj intensywnie w przedsiębiorczości działały jakieś, prawda? Ale to się może przekładać na bardzo wiele różnych rzeczy u każdego w życiu, też na sprawy domowe, czy na jakieś inne pomysły życiowe, na wasze pasje. Tu te pomysły, które w październiku będziecie wprowadzać w życie, które rozpoczniecie właśnie teraz, one mogą okazać się ogromnym sukcesem, bo król buław odnosi ogromne sukcesy, jest bardzo też taki wizyjny, potrafi dostrzec to potencjał w czymś, w czym inni tego potencjału nie są w stanie dostrzec. Więc myślę, że możecie mieć na to wielką szansę, że właśnie dostrzeżecie takie, właśnie dostrzeżecie ten ogień tam, gdzie inni tego ognia nie widzą. Może też tak być, kochani, że ktoś taki jak król buław, ktoś z takim przenikliwym poczuciem, wyczuciem, też w waszym życiu może się po prostu pojawić i może pomóc wam realizować te cele, które wy sobie wymyśliliście. Więc to u niektórych też w ten sposób może się pojawiać. Z przełożenia macie dziesiątkę denarów. To jest energia płynąca z rodu, energia pieniądza, dostatku też i też taka, można powiedzieć, wszystkie te nagrody, które te sukcesy i finanse, i poczucie bezpieczeństwa, i stabilność, ona tutaj jest. I myślę, że wy tu w tym kierunku możecie iść w tym miesiącu, że będziecie szukać nowych rozwiązań, wprowadzać nowe pomysły do swojego życia, żeby wam się po prostu, wam i waszym rodzinom, żeby żyło się lepiej. Ważne jest, żeby robić to z wiarą. Ważne jest, żeby, to jest najlepsza karta w tarocie, pamiętajcie o tym. Karta Słońca przynosi bardzo dużo takiej właśnie energii pozytywnej, energii twórczej i też takiej świadomości, bo to jest, no, to jest oświecenie, przebudzenie też. Więc pozwólcie sobie na to. Też pozwólcie, jeśli ktoś będzie dla was miał jakieś dobre rady, to też pozwólcie na to, żeby też to wysłuchać i wziąć pod uwagę, bo to też mogą być bardzo ważne informacje dla Was. Teraz tak, co Wam może tutaj w tym wszystkim przeszkadzać? Mamy Królową Kielichów. No może to być też dla niektórych wag jakaś konkretna osoba. W Królowej Kielichów to może być właśnie ktoś taki zmienny emocjonalnie, ktoś, kto lubi jakieś szantażyki emocjonalne, za bardzo jest egzaltowany, taki właśnie trochę histeryzujący. Tu na tego typu osoby trzeba uważać, bo one mogą w jakiś sposób opóźniać, bojkotować gdzieś twoje te właśnie pomysły. To może być ktoś, kto na przykład będzie, widząc te twoje wysiłki i tak dalej, będzie mówił, a ja to co? A tutaj kto się mną zajmie i tak dalej. To może być ktoś taki, ktoś tutaj w negatywie niestety Królowa Kielichów to jest taka kobieta bluszcz. Tutaj akurat kobieta, ale też nie zawsze, to jest czytanie ogólne, więc tutaj nie patrzymy na karty na płeć, prawda? Więc to dla niektórych pań to może być równie dobrze mężczyzna lub dziecko też. Znaczy, no, królowej to raczej dziecko rzadko się pokazuje, ale może dorosłe dziecko albo koleżanka, przyjaciółka, siostra, ktoś bliski, brat, ktoś, kto właśnie może próbować nakierować energię na siebie z różnych no, powodów, czasami z zazdrości, czasami właśnie z takiego egoizmu, czasami z powodu własnego jakiegoś nieuregulowania, niepoukładania w sobie, więc tutaj na to trzeba uważać. A jeśli by chodziło o Was, jeśli ta karta jest tylko dla Was taką przestrogą, to uważajcie na jakieś takie huśtawki emocjonalne, na takie momenty, w których będzie Wam się wydawało, że nie poradzicie sobie, że to się nie uda, zaczniecie tragizować, histeryzować. Tutaj od razu trzeba się, że tak powiem, kopnąć w tyłeczek <laughs> po prostu i powiedzieć, no zaraz, zaraz. Tutaj waga się tutaj bardzo szybciutko uspokaja, równoważy, łapie wiarę od nowa i wchodzi z powrotem w energię słońca. Czyli damy radę. Nie, nie odpuszczę. Nie dam sobie tutaj zepsuć też jakimiś negatywnymi myślami i tak dalej. No i kochani, jest jeszcze jedna karta, karta rezultatu lub rady. Paź kielichów. Myślę, że tutaj paź kielichów jako rada może mówić, że w tym miesiącu mogą dojść do Ciebie też różnego rodzaju takie informacje, zaskakujące niespodzianki, coś, co być może nie bierzesz tego pod uwagę, że też kroki, które już poczynisz w tym roku, w tym miesiącu, one mogą prowadzić cię do jeszcze nowych odkryć, które właśnie będą takim spełnieniem marzeń, można powiedzieć. Mogą właśnie przynieść dużo takiego niespodziewanego, zaskakującego dalszego ciągu, którego teraz po prostu no, nie bierzesz pod uwagę. Paź kielichów też jest to energia nowych możliwości, więc te nowe możliwości, które się pojawią, one będą bardzo cieszyć Ciebie, cieszyć Twoje serce. Dodatkowo też ważną rzeczą tutaj jest, by w tym miesiącu, żebyście, drogie wagi, pamiętały właśnie o sobie, o swojej wrażliwości, ale o równowadze, właśnie jeśli chodzi o emocje, o uczucia, też jeśli chodzi o w ogóle taką otwartość serca, życzliwość do siebie, w stosunku do innych, też bardzo ważną rzecz. Tutaj też ważne jest, żeby mieć otwartą głowę, żeby marzyć, żeby wierzyć w szczęście. Oczywiście nie mówię tutaj, żeby ślepo wierzyć, prawda, bo tutaj też w tej karcie nie o to chodzi, żeby być jakimś naiwniakiem, prawda? Nie. Tutaj chodzi o to, żeby wejść w taki przepływ energii poprzez właśnie wiarę i pewność. A co łączy wiarę i pewność? Właśnie serce, właśnie wrażliwość, właśnie własna obecność, poczucie tej własnej obecności. Myślę, że to tutaj bardzo, bardzo może być takie krzepiące i radą na ten miesiąc jest właśnie to, żeby mieć świadomość, że świat może stać przed nami tutaj otworem, że nie ma sensu tutaj nakładać sobie, wymyślać jakiś, tak jak tutaj w Królowej Kielichów może być takie wymyślanie sztucznych problemów i tak dalej, tylko otwierać się na coraz to lepsze, coraz to lepsze. No, to jest taka radość, naturalna radość i myślę, że wy w ten miesiąc możecie wchodzić właśnie, w tym miesiącu możecie wchodzić w takie jednocześnie dojrzałe, bardzo konkretne sprawowanie władzy nad swoim życiem, ale w sensie rozwoju tego właśnie takiego impetu z jednoczesnym odkrywaniem, że jest ciągle jeszcze kolejny krok, kolejny krok, że się pojawiają nowe szanse, nowe możliwości. A za tym wszystkim też mogą właśnie iść pieniądze, może iść dostatek, szczęście, to co najbardziej potrzebujecie. Tutaj taką dodatkową kartę dociągnęłam, mamy siódemkę buław. Myślę, że ta karta będzie tutaj taką dodatkową kartą radą, żebyście, kochani, jeżeli czegoś naprawdę chcecie, jeżeli coś jest dla Was ważne, prawda, to choćby dookoła ludzie mówili, że nie dacie rady, że to bez sensu i tak dalej, walczcie o swoje. Siódemka buław każe, by bronić tego wszystkiego, w co wierzymy, co jest dla nas ważne, nie pozwalać, by jakieś siły zewnętrzne gdzieś starły w proch to, co dla nas jest najważniejsze. I czy to będą idee, czy to będą dopiero początki, to pilnujcie i pokażcie całemu światu, co dla Was jest ważne i że nie macie zamiaru niczego odpuszczać. Taka energia tutaj się dla Was pokazała. Piękny czas, drogie wagi. Życzę Wam, żeby wszystko spełniło Wam się jak najlepiej. Mówię tutaj oczywiście o moich życzeniach, bo jeśli chodzi o karty, no to to, co z kim rezonuje, to ten to za sobą zabiera, resztę zostawia. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę pięknego października, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!